O jak śmiercią pełną pociechy, śmiercią zewsząd bezpieczną jest śmierć, której towarzyszy i którą osłania to imię zbawienia. To imię, które Pan Bóg tym tylko daje wzywać w godzinę śmierci, których chce zbawić. Najdroższa Pani i Matko moja, kocham Cię bardzo i ponieważ Cię kocham, kocham i imię Twoje. Mam najmocniejsze postanowienie i mam nadzieję za pomocą Twoją wzywać je przez całe życie i przy śmierci mojej. Na zakończenie więc zanoszę do Ciebie tę serdeczną modlitwę świętego Bonawentury. Dla chwały imienia Twojego, gdy dusza moja świat ten opuści, wyjdź na jej spotkanie, o Panno błogosławiona, i racz ją w ręce Twoje przyjąć. Pociesz ją wtedy obliczem Twoim przenajświętszym, bądź dla niej drogą i schodami do raju niebieskiego. Wyjednaj jej przebaczenie grzechów, wieczne odpocznienie i światłość wiekuistą. O Maryjo, obrończyni nasza, podejmij się sprawy biednego sługi Twojego przed Trybunałem Chrystusa.